Siemka, witam Was dru- w drugim odcinku z quizów. E, oczywiście mam dziesięć, jedenaście w sumie subskrypcji, więc sobie zrobimy quiz. Nie wiem, co to jest w ogóle Mass Effect, ale o... E, I są ze mną dwie osoby, e, Kuba i Roxana.
Hej.
Hej. No tak, oni zawsze muszą powiedzieć hej. E, O, jaką byłabyś wróż- wróżką? Który kolor najbardziej Ci się podoba? Więc tak. Czarny może. Wybierz zwierzątko. Kiciuś. <laughs> Wybierz stylizację. Która mi się podoba? Czy jaka? I mi się ta podoba. No, głupie. Co robisz w wolnym czasie? Sprawdzam fejsa. Wybierz włosy. Mi się te podobają, albo ta. A mi to się... Ilu masz przyjaciół? Cztery, pięć. Wszyscy... O, może wszyscy są moimi przyjaciółmi. Wybierz obrazek. <laughs> To jest słodkie. Który opisuje cię w przyszłości. Nie wiem, może to. Wróżka samotniczka. Wolisz książki czy komputer od ludzi i tak, i dobrze się tak czujesz. Co ukrywa przed tobą twój kotek? Dobrze. Czy twój kot je, je to, co było dla ciebie? Czasem. <laughs> Czy bawi się tw- czym bawi się twój kot? Piłeczką, wędką dla kotów, piszczącą myszką, bawi się w swojej wieży, wszystkim się bawi. Jakiego koloru jest twój kot? Inny. Inny, prawda? Czy twój kot przyjaźni się z innymi kotami? Nie zwraca na nie, nie zwraca na nie uwagi. Um, gdzie śpi twój kot? Na moim łóżku, w swoim posłaniu, na parapecie, w swojej budce, gdzie, gdzie mu się podoba śpi, prawda? Czy twój kot drapie ci meble? Nigdy. E, jakie jedno słowo opisuje twojego kota? Wariat. <laughs> O, albo słodziak. W jakiej pozycji śpi twój kot? O, zwija się w kulkę. Klaruś! Roxana, popatrz, Klara.
Weź.
<laughs> No ej! W jaki sposób szaleje twój kot? Biega po całym domu, skacze i fika. Dziwnie się zachowuje wobec normalnych przedmiotów, wskakuje we wszystkie kąty pudełka. Mój kot jest spokojny, ale w ogóle nie szaleje inaczej. <laughs> Skakuje. Nic. Nic nie ukrywa. Twój kot nic przed tobą nie ukrywa, jest grzeczny i nigdy cię nie zdradzi. To dobrze, ja lubię kotki.
Może weźmiemy sobie quiz. Wzrok jakiego zwierzęcia posiadasz? Bo ja bardzo lubię różne zwierzęta, prawda?
Ale ty nagrywasz odcinek.
Tak. Czy widzisz na tym obrazku żyrafę? Widzę tutaj.
Gdzie? Nie wiem.
Tu. Dziwny łeb.
O, widzę.
<laughs> Jak myślisz, które zwierzę ukrywa na, się na tym obrazku? Lis. Wiewiórka, przepraszam, wiewiórka. E, wiewiórka. Czemu nie ma wiewiórki? Tu, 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 tu jest wiewiórka chyba. Czy to, to, to jest dziwnego? Hmm. Niedźwiedzia nie ma. Sowa. Widzisz gdzieś sowa? Nie widzę. Szop. Nie widzę szopa. Królik. Też nie widzę. Wilka też nie widzę, więc nie ma tutaj nie ma żadnego zwierzaka. Co zobaczyłeś na, najpierw? Wściekłego królika, śmiesznego kota. Śmiesznego kota oczywiście. Ile białych samochodów widzisz na tym obrazku? pięć, sześć, siedem. Ja widzę siedem. No to osiem powiedzmy. Jakiego zwierzaka widzisz na tym obrazku? Krokodyla, małpkę, papugę. Ja widzę papugę. Tutaj jest.
Zielona.
<laughs> Na tym zdjęciu ukryło się jakieś zwierzę. Jakie? Lampart. Chyba nie królik, lew. Chyba królik. Lampart! Widzisz tutaj? Skitrał się. A tutaj kosogłos, wiewiórka, wiewiórka. Na tym zdjęciu dostrzegasz jakiegoś zwierzaka?
O, był.
Gepard. Tak? Potrafisz znaleźć na tym zdjęciu ukrytego kota? Chyba tutaj jest, prawda?
Ja nie wiem.
Czekaj.
Chyba w krzakach.
Tutaj jest.
Mhm.
Tak znalazłem. Sprawdź twój instynkt. Gdybyś był lwem, zaatakowałeś tę zebrę?
O, jest zebra.
Nie, nie zebrę. Masz oczy geparda. Masz wzrok niczym gepard. Jak już wypatrzysz swoją zdobycz, nigdy nie spuścisz jej z oczu. Jesteś szybki, zwinny i sprytny. Nie jest zdziała cię przechytrzyć. Nie zdoła cię przechytrzysz. Dobrze, może jeszcze jeden quiz, ale na pewno nie z kucyków. Jaką hybrydą jesteś, to jest fajne. Jutro oczywiście następny odcineczek. Co? Na co masz teraz ochotę? Ja mam ochotę na bułkę albo płatki. Jaki jest twój ulubiony kolor? Błękitny. Jakim przymiotnikiem opisałbyś siebie? Indywidualista. Indywidualista to jest taka osoba, która pracuje sama i wszystko robi sama. Kierujący się swoimi poglądami, zrównoważony i opanowany. Jesteś, jestem super i tyle, miły, optymista, nieśmiały, ale dobry. Miły. Wybierz środowisko. Dachy budynków w mieście, gdzieś w pobliżu wody, domek na drzewie, zdecydowanie jakaś przytul, przytulna ziemianka, może jakaś jaskinia. Domek na drzewie.
Wybierz styl. W jakim ja się, ja się w takim stylu ubieram? Zobacz. Zobacz. Gacie, bluzka. Cała ja teraz. Teraz siebie nie pokażę, bo nieważne. Twoje marzenia. Całkowita wolność. Najmocniejszy zmysł. Dotyk. Albo wzrok. Twoje hobby. Sztuki, śpiewania lub śpiewać. Pół człowiek, pół ptak. Wieczny z siebie, wieczny z siebie optymista. Wszędzie dostrzegasz dobre cechy, a sam w sobie jesteś bardzo miły. No dobrze, sześć minut. Kurde, bardzo szybko zrobiłam ten quiz. Ostatni, ostatni, ostatni. Czy jesteś dobry z matematyki? Ile jest dwa razy dwa minus cztery razy zero? cztery. Dobrze. pięć, to jest zero. dwa, pięć. Okej, to będzie dziesięć, pięć. No pięć, poproszę piąteczkę.
Dziesiątka.
pięć, zero. To będzie zero. dwa minus zero. Podzielić przez dwa. Ile to? Kurde, ja nie wiem. jeden do ułamku. Ja nie. jedna ósma ułamki właściwe. Kurde. Ja, ja się potęguję. Do czwartej. Duże. Co na tym, co na rysunku jest czym? Czerwone kółko, krawędź. Tak. Czerwone kółko, po prostu linia. Niebieskie kółko, bok, tak. Nie. Jaki to trójkąt?
O.
Boczny. Jaki jest, jaki jest wzór na pole trapezu? Ile ma obwód tego równole bloku?
Łatwe.
szesnaście.
Nie.
cztery. Prawie koniec. Ile jest dwa razy dwa? cztery. A nie mogli tego... Kurde, nie mogli tego zrobić potęgowaniem, byłoby szybciej. dwa razy dwa to będzie cztery, osiem, szesnaście, dwa, trzydzieści dwa, trzysta osiemdziesiąt,
Nie ma autobusów wcale.
zero. Jak to? A, bo to jest zero.
Zero.
E, ile w trójkącie? Chyba, no wiesz, dużo lepiej.
Trzy.
Mm, no dobrze. osiem minut, więc teraz pokażę Wam moich uczestniczków. Więc y, Roxana, Roxana, pokaż się. I twoja... A nie, teraz Kubę pokazuję. Kuba! <laughs> Roxana i ja. <laughs> No więc koniec odcinka, dziewięć minut pięć sekund, więc żegnam się z Wami. Siemaczka do kolejnego odcinka.